Zadaniem jest utrzymywanie tej wagi, którą mam.
Mhm.
Czy nie są to jakieś bardzo ciężkie treningi, nie ma treningów aerobowych zazwyczaj. E, dieta też nie jest jakoś tak maksymalnie wysokokaloryczna. E, natomiast po tych dwóch tygodniach y, będę już musiał troszeczkę zwiększyć wagę, to jest cztery pięć tygodni, ale to u mnie to nie jest jakiś tam duży, to trzy cztery kilogramy nawet.
Mhm.
Także myślę tak do stu trzydziestu kilogramów dojdę, a później będzie okres mm, ośmiu do dziesięciu tygodni, do jednych zawodów ośmiu, a do drugich dziesięciu.
Mhm.
E, redukcji tej wagi do takiej docelowej, którą sobie zaplanowałem.
Mhm.
A to bardzo dokładnie można wyliczyć, bo u mnie się to sprawdza.
Mhm.
Czasami potrafię sto dni wcześniej zaplanować sobie wagę, jaką będę za sto dni ważył i co do po przecinku miejsc można to wyliczyć w dzień zawodów.
Mhm.
Do takiej, że tak powiem, można perfekcji w diecie dojść.
Mhm.
I to wcale nie jest takie, że wszystko odważamy. To jest już później intuicyjnie. Ja nie pamiętam, kiedy ostatnio mięso czy ryż, czy takie rzeczy ważyłem.
Mhm.
Ja po prostu wiem, ile jestem w stanie na dany posiłek zjeść. Z dokładnością.
Mhm.
Teraz porcje mięsa u mnie wynoszą dwieście sześćdziesiąt do dwieście siedemdziesiąt gramów.
Mhm.
Bo za mało to trochę głodny się czuję. Za dużo to już na talerzu zostawiam i nie mam miejsca.
Żeby utrzymać taką masę, to ile kalorii gdzieś tak w... trzeba dziennie?
Ja kalorii nie liczę, bo kalorie to taka jest y, złudna wartość, ona taka zbyt ogólna, prawda?
Nie liczysz. Mhm.
Liczy się ilość białka, ilość węglowodanów, ilość tłuszczów. To powoduje, że jak taką dietę mamy określonej ilości tych składników, to dysponujemy jakąś przemianą materii, prawda? A przemiana materii to znaczy, ile tych kalorii zużywamy w ciągu dnia, prawda? Czyli ta ilość kalorii tu się jakby nie odnosi specjalnie. Ja mógłbym w moment dosłownie policzyć tą ilość kalorii, ale to nic nie da, prawda?
Mhm. Mhm.
Czy to będzie pięć tysięcy, czy sześć tysięcy, mniej więcej w takich granicach, to, to nie ma wielkiej różnicy. Kiedyś spożywałem dużo więcej, siedem i pół tysiąca nawet było. Ale to, to nie, nie, nie była dobra droga.
Mhm.
Każdy indywidualnie, wiele osób, to zawodnicy ważący jeden sto kilogramów, drugi sto kilogramów, jeden będzie spożywał cztery tysiące, a drugi sześć tysięcy i będą utrzymywali tą samą wagę, bo są na innym poziomie, e, jakby, e, tej przemiany materii. Jeden ma wyższą, drugi ma niższą, ale to zależy od tych proporcji, czy ktoś ma dietę bardzo wysokowęglowodanową, niskotłuszczową, albo ktoś wysokotłuszczową, albo zbilansowaną.
Mhm. Mhm.
To wszystko zależy od, jakby od, od podaży
Jeśli chodzi o białko, to jaką pan, jakie pan poleca białko? Czy z przetworów mlecznych typu serek wiejski i twaróg, czy raczej mięso i jaja kurze?
To wszystko zależy od tego, jak dana osoba reaguje na, na dane produkty. Od grupy krwi dokładnie to zależy. E, to znaczy tak, ja przy mojej grupie krwi ja najlepiej reaguję na, na mięso. I to mięso wołowe, wieprzowe, indyk może być, ryby mogą być jak najbardziej. Natomiast przetwory mleczne, e, tylko dlatego, że lubię, to ser biały jadam, ale chudy wyłącznie, ale mieszam go i tak z izolatem białka.
Ale przed zawodami tak trzeba z tego rezygnować niestety. To jako takie urozmaicenie w diecie, bo e, raczej tak, tak, dokładnie.
Czyli raczej stawiać na mięso.
Mięso, jeżeli ktoś lubi ryby, to znakomita rzecz do ryb.
A jeśli chodzi o jaja na przykład?
E, ja bardzo źle je trawię i źle się po nich czuję, zbyt długo je trawię. Są osoby, które jadają trzydzieści białek na posiłek i nie ma problemu. Ja bardzo źle się czuję i w ogóle nie używam. Tak samo płatków owsianych na przykład nie używam.
Czyli w zależności od organizmu, od przyswajalności.
Dokładnie, musimy patrzeć na co jakby dobrze reagujemy, co dobrze trawimy. Jak coś dobrze trawimy, to znaczy, że nam będzie służyło. Jak coś leży na żołądku po dwóch, trzech godzinach, znaczy, że to nie jest dla nas. Ale przyczyn możemy różnie szukać, nie w samym produkcie, tylko nie wiem, w przyprawach, że spożyliśmy to przed treningiem, po treningu, to różne rzeczy mogą być, ale, ale trzeba patrzeć na to. To nie, jak ktoś dietę ci rozpisał, tak wziął z kosmosu i powiedział, że na śniadanie masz jeść dziesięć białek jajek, do tego płatki owsiane, a kiedyś tak jadałem, i się dziwiłem, dlaczego po trzech godzinach nadal w ogóle nie jestem głodny. Musiałem jedzenie w siebie wpychać. Później parę książek różnych ciekawych przeczytałem, e, paru zawodników posłuchałem, ich diety obejrzałem, jak wyglądają i dlaczego wyglądają inaczej niż innych zawodników, prawda? No i wyszło później, że
I wszystko kwestia jest indywidualna organizmu.
tak, wiele osób dochodzi jakby latami doświadczeń do pewnych rzeczy, ale można pójść drogą jakby na skróty i na błędach innych się nauczyć, prawda? Na radach innych. Także jak ktoś ma jakąś tam dietę, to nie znaczy, że nam ma ona służyć, prawda? Ale ogólnie większość osób dobrze reaguje na mięsa, tylko tu trzeba sobie dobierać, czy ktoś raczej woli kurczaka, indyka, wołowinę, cielęcinę, czy jakieś inne rodzaje, prawda?
Ale mięso e, smażone czy gotowane?
To znaczy ja, ja to sobie zmieniam co jakiś czas. Jak przestaje mi smakować mięso grillowane, to przechodzę na mięso duszone z warzywami. Jak, jak to mi przestaje smakować, to wracam znowu do takiego. A przed zawodami najczęściej jest tak, żeby sobie głowy nie, nie zawracać smakami, żeby nie pobudzać nadmiernie apetytu, to po prostu gotuję mięso e, ze zwykłym ryżem, z olejem, żeby to miało jak najmniej walorów smakowych. Bo jednak smak powoduje, że będziemy większym apetytem, a przed zawodami musimy te kalorie ciąć. Więc posiłek wtedy traktujemy tylko tak, żeby go zjeść, kaloryczność odpowiednia w diecie była, podaż składników odżywczych i tyle, i zapominamy o jedzeniu, bo jak będziemy o tym myśleli, to będziemy podjadali, no i wtedy nic się nam w żywności nie doda. Dlatego jak ktoś tak podgląda kulturystów przed zawodami i patrzy, że kurczaka gotowanego z ryżem je i z jakimiś warzywami, jak tak można cały rok jeść, a to nieprawda jest, bo tak się je dwa tygodnie ostatnie. I to tylko z jakichś tam względów. Można by jeść inaczej, z przyprawami i tak dalej. No tak jak mówię, to pobudza nadmiernie apetyt i wtedy za dużo chcemy jeść.
A czy jakieś przekąski między posiłkami, jakieś szybkie węglowodany z czekolady czy z czegoś stosować, czy raczej już te złożone?
Raczej, raczej unikać, chyba że są osoby wyjątkowo szczupłe, no nie dojadają w posiłkach, to mogą. Ale radziłbym, no ja na przykład tak teraz mogę sobie pozwolić na, nie wiem, dwa jakieś jogurty z prebiotykami dziennie plus jakieś dwa, trzy owoce większe albo jakieś tam truskawki i tak dalej. Ale to teraz, a później już to raczej wykluczam. Takie osoby, które do zawodu się nie szykują, jak najbardziej owoce w diecie bardzo pożądane.
Tuńczyk z puszki na redukcji na przykład mógłby być? Tuńczyk z puszki.
O, wybitnie tego mięsa nie, nie lubię. A moja żona uwielbia i tak mnie katuje tym co wieczór, czasami na śniadanie nawet ten zapach jak już czuję, to po prostu rzucam. A żałuję, bo, bo to by było proste, prawda? Dwie puszki sobie wrzucić, czymś tam zjeść, a mnie aż odrzuca. Tu nie mogę zjeść tuńczyka. Wolę, nie wiem, kurczaka gotowanego z wody zjeść samego niż, niż tuńczyka. Tuńczyk jak najbardziej bardzo dobre mięso, wysoka wartość białka. Jak ktoś lubi, proszę bardzo.
Mówiłeś, żeby unikać przeprostów na barki. A na wszystkie partie, właśnie o to chciałem zapytać, czy...
Czy w ogóle na wszystkie, w ogóle na wszystkie, wszystkie stawy, tam gdzie mamy, nie wiem, staw kolanowy, no wszędzie, bo to, bo wtedy przeciążamy stawy, prawda, obciążamy przyczepy ścięgna, a mięśnie nie są już takiemu wysiłkowi poddawane, a ćwiczenia siłowe polegają na tym, żeby jak najbardziej mięsień zmęczyć odpowiednią ilością powtórzeń, a mniej przeciążać te pozostałe aparaty ruchowe, czyli przyczepy, stawy i tak dalej.
No dobra, czyli generalnie wszędzie przy wyciskaniu.
No bo one, tak naprawdę to one podlegają kontuzjom. Mięśnie, nie jesteśmy w stanie zerwać mięśnia tak naprawdę, yy, bo muszą być jakieś specyficzne warunki spełnione, a tak na treningu siłowym to się nie zdarza. Cały czas ludzie mają problemy z kolanami, z łokciami, z barkami, z przyczepami, więzadłami i tak dalej, a, a nie z samymi mięśniami.
A jak poprawić definicję nóg? Oprócz treningu tam aerobowego.
Definicję?
Jakieś ćwiczenia.
Żeby w ogóle myśleć o definicji, to trzeba mieć skórę dwa razy cieńszą niż ja. Wtedy coś tam będzie widać, prawda? Na... Teraz no jest separacja, prawda? Ale jeszcze o definicji to daleko, bo wtedy jak mięsień prostuje, to powinno być prążkowanie, tutaj prążkowanie, prawda? I głęboka taka separacja i masa żył różnych i, i przy poruszaniu powinny te mięśnie dosłownie tak jakby grać, ja to tak nazywam. Trzeba spalić tkankę tłuszczową po prostu, czyli dużo ćwiczeń aerobowych i dieta odpowiednia, czyli do, dobór odpowiednich składników. Wtedy ma znaczenie, żeby nabiału nie jeść na przykład, bo on powoduje zatrzymywanie wody pod skórą i ta skóra za gruba jest. No, odpowiednie dysponowanie tam solą, potasem, to już są takie zabiegi przed samymi zawodami. Ale jeżeli ktoś chce te mięśnie, żeby takie poseparowane były, no to przede wszystkim ćwiczenia aerobowe i, i dieta. Nie wiem, jak ktoś tą definicję chce mieć ostrą, no bo to wszystko zależy od tego, co kto uzna za definicję.